Pewnie chociaż raz w życiu mieliście taką sytuację, że w szkole czy gdzieś usłyszeliście o jakiejś grze, więc postanowiliście ją pobrać, no i wciągnęliście się w nią. Spędzaliście dni, tygodnie grając w tą grę, a teraz nawet zapomnieliście, że ta gra istnieje. Więc tak, po raz trzeci porozmawiamy sobie o upadku gier. Więc rozsiądźcie się wygodnie, weźcie sobie gorącą czekoladę, bo teoretycznie jest lato, ale ja tego nie widzę. I jak już tu jestem, to możecie napisać, jaki odcinek wy byście chcieli zobaczyć na moim kanale, no i oczywiście możecie zostawić suba. Ale dobra, zacznijmy. Może znacie taką grę, w której jest sporo postaci z gier, no i możecie się nimi napieprzać z innymi, ale nie chodzi mi o Super Smash Bros., tylko o Multiversus. Była to gra stworzona gdzieś tak w środku wakacji dwa tysiące dwudziestego drugiego i możecie się teraz zastanowić, że jak w tak krótkim czasie to coś mogło upaść. Wiecie, że lubię to mówić i to były głupie decyzje twórców. Znaczy nie o tyle decyzje, bo tych decyzji w ogóle nie było. Tylko gra upadła przez brak update'ów. Albo jak już jakieś były, no to nie były one jakoś wielkie. Bo zobaczmy sobie na listę nowości w grze. Według oficjalnej strony gra miała trzy update'y, znaczy dwa, bo jeden to jest po prostu rozpoczęcie gry. I najlepsze jest to, że na Twitterze, znaczy na Xie, sorry, postowali rzeczy w stylu Rick wyjdzie niedługo. Jakby gra praktycznie upada, no i wiele osób ma w dupie te update'y, więc mówienie, że niedługo wyjdzie, nie ma sensu. Lepiej by było, gdyby powiedzieli, że nowa postać wyjdzie wtedy, kiedy moja wizyta u lekarza na N F Z. Czyli w dwa tysiące trzydziestym czwartym. A najlepsze jest to, że w tym ostatnim update'cie mówią otwarcie, że gra już nie będzie miała update'ów i chcą wypuścić pełną grę w dwa tysiące dwudziestym czwartym i do tego czasu nie będzie nic poprawiane ani coś takiego. Super! Ale sam brak update'ów nie był jedynym powodem. Drugim powodem był po prostu nudny gameplay. Bo oprócz tego klasycznego trybu gry był jeszcze ten fajnie... Żartuję, oprócz klasycznego nic nie było. Więc zaledwie po dwóch miesiącach ludzie nazywali tą grę martwą. Bo sami zobaczcie, jak ta gra spadła. I teraz chwila, moment, bo chcę też rozwiać pewne komentarze, bo wiem, że znajdą się wielcy fani jakiejś gry, którzy będą mi mówić: ale ej, Among Us nie upadło, bo ja w to gram. Jakby spoko, ale statystyki to statystyki, nie da się ich podważyć. Ktoś mi zarzucił, że Among Us nie upadło, bo ja to lubię. No i jakby ci to powiedzieć, no... Kolejną grą są Fasolki. Była to piękna gra, szczególnie kiedy dowiemy się, że twórcy wpadli na pomysł zrobienia studia z grami po pijaku. Ale dobra, nieważne. Gameplay tej gry polegał na prostych etapach, znaczy dla większości prostych. Sama gra została zapowiedziana w dwa tysiące dziewiętnastym roku i o ile nie odbyła się ona większym echem, tak w dwa tysiące dwudziestym gra wywołała niemały hype, gdyż twórcy opracowali sobie taką samą taktykę jak Valorant. Czyli na początku dali grę streamerom i youtuberom, No i oni, nagrywając odcinki z tej gry albo robiąc streamy, rozdawali klucze do tej gry. I wiecie, trudno dostępna dosyć fajna gra brzmi ciekawie, więc widzowie z przyjemnością oglądali ich ulubionych streamerów, bo sami chcieliby coś takiego zagrać. Ale nie tylko dlatego gra wywołała szum, ale również przez YouTube. No bo przyznajcie się, na pewno w tamtym okresie widzieliście pełno klipów z Fall Guys. Ale pojawił się taki jeden malutki problem. Serwery, które nie działały. Wtedy też pojawiło się wiele negatywnych opinii o tej grze, właśnie przez te serwery. Oczywiście twórcy to naprawili. Rok później, ale naprawili. I do tego, dobra, Zekro, przecież nie będziesz mówił tego samego tekstu w każdym odcinku. Głupie decyzje twórców. Kurczę. Bo widzicie, gra miała dosyć słabe update'y, a wyglądały one tak. Nic nie widzicie? No właśnie o to chodzi, bo nic się nie pojawiło. Ale za to pojawili się cheaterzy i to ich sporo. Ale twórcy wpadli w sumie na ciekawą taktykę, gdyż zamiast banować tych cheaterów, po prostu wysyłali ich na oddzielne serwery, gdzie byli z innymi cheaterami. Taki fun fact. Jednakże gra zdobyła w późniejszym czasie niemałą konkurencję w postaci Among Us, no i później tym czymś. Fall Guys było na skraju upadku, no i upadło, i to dość mocno. Ale na całe szczęście pojawił się Epic Games, czyli ten od Fortnite. No i gra przeszła na model free to play, przez co samo przejście na free to play obyło się niemałym hypem. No i jest to po części clickbait, no bo Fall Guys nie upadło, ale było blisko całkowitego upadku. Teraz wezmę coś, czego wcześniej nie robiłem, ale wezmę wiele gier do jednego worka. No bo widzicie, dawno, dawno temu grami na topie były Pokémon Go i Fortnite. No i przyjrzyjmy się właśnie Pokémon Go, bo gra sama w sobie okazała się być niemałym sukcesem, no i wiele producentów gier wpadło na pomysł, żeby skopiować mechaniki tej gry pod swoją markę. I był to chyba najgorszy pomysł w historii ludzkości. Wtedy powstał Wiedźmin, Pogromca Potworów, no i Harry Potter, Wizards Unite. Gry okazały się takimi niewypałami, że nawet twórcy usunęli te gry ze sklepu Play, no i App Store. Ale dlaczego? Pokémon Go grało wiele osób, no i też dla tych osób grających w Pokémon Go była skierowana ta gra. Tyle, że osoby grające w Pokémon Go nie miały po co grać w te gry, gdyż już mają wysokolevelowe konta, więc po co robić coś od nowa. I często kończyło się na tym, że ludzie po prostu wchodzili i wychodzili z tych gier, bo chcieli tylko zobaczyć, jak to wygląda. No i a propos Fortnite, chyba nie muszę wspominać, ile było klonów Fortnite i jak sobie poradzili, bo bym wymieniał to godzinami. I też mi się nie chce, więc wiecie, jak to jest. Dzięki za oglądanie. Chcę też powiedzieć, że będzie się więcej pojawiać materiałów tego typu, bo mam kilka pomysłów w głowie, więc wiecie. No i zapraszam do walnięcia subskrybera, bo inaczej ja ciebie walnę.
Who could that be? Bagel delivery! What? I didn't order.